Znasz to uczucie, kiedy na początku relacji coś cię delikatnie niepokoi, ale mówisz sobie, nie, to nic takiego? To właśnie wtedy pojawiają się pierwsze czerwone flagi. Na starcie relacji działa efekt zauroczenia. Widzimy to, co chcemy widzieć, dlatego łatwo przeoczyć niepokojące sygnały. Oto trzy red flagi, których nie warto ignorować. Pierwsza – chaotyczna komunikacja. Jednego dnia szuka kontaktu, drugiego znika. Jeśli ktoś znika bez wyjaśnienia, to nie jest luz. To sygnał, że nie potrafi budować stałej relacji. Druga – lekceważenie twoich granic. Małe rzeczy, jak żarty, które cię ranią, albo podejmowanie za ciebie decyzji. Na początku to wygląda niewinnie, ale szybko staje się codziennością. Trzecia. Przesadna reakcja na małe nieporozumienia. Jeśli ktoś reaguje chłodem, obrażaniem się albo wycofaniem tylko dlatego, że mówisz o swoich potrzebach, to sygnał, że zdrowa komunikacja może być problemem. Relacja nie musi być idealna, ale powinna być bezpieczna. A czy tobie zdarzyło się zignorować którąś z tych czerwonych flag? Jeśli chcesz lepiej rozumieć swoje relacje, zasubskrybuj Analizę Umysłu.